Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł. Witam Was w drugim odcinku dzisiaj z Brawl Stars. No i dzisiaj eliminacja. Tym razem gram Bibi. No i gramy. Druga gra na eliminację moja. Z tego co wiem, nie będzie już eliminacji za kilka miesięcy. Za kilka dni. Chyba w poniedziałek nie będzie. Dobra. Na razie pozycja druga. Ja tutaj oczywiście zbieram pajerfiuksy, które spadają z nieba. Dobra. Zbieram na razie jakieś pajerfiuksy. Teraz właśnie idę atakować. O, tak, tak, tak. No jak widać, no czwarte miejsce niezbyt dobrze, ale dobra, o, jesteśmy blisko. Pajerfiuksem idziemy na niego. XD. To było atakować superem. Co? Że co? O nie, ten. Pozycja piąta, widzowie. Ten... Nie no, dobra. Jest tu gorsza, zaraz sobie zobaczę, która postać jest lepsza. Którą postacią ostatnio grałem. To tą postacią zagram. Nie no. To będzie przegrana.
Dobra. Ale ranga szósta. Ale dobra, patrzymy. Patrzymy tutaj. No i pierwszą gierkę zagrałem Barleyem, więc dobra. Lecimy Barleyem. Tutaj mamy kolejne nowe mapki. O, tutaj mamy hej, nagrody. O, skrzynkę za drzwi zbieramy. No i zaraz będzie normalna skrzynka, ale dobra, my gramy. No to jest normalny boss. To no, Rico. Dobra, zaraz będę się kręcić, jak kogoś spotkam. Początek sobie pozbieram trochę piuksów. Dobra, teraz raz tutaj sobie widać o. No właśnie. Jak ja nie lubię bossów. Jeszcze, no przynajmniej atakować, więc nikt nic nie zrobi. No ja go zaatakuję jako pierwszy. I tak, no. No nie. Dobra. Jak poziom się zmienił. I to będzie chyba lepsza gierka niż poprzednia Barleyem w ogóle. Bo pozycja druga? Oh my god. Ale dobra, kolejna gierka będzie Lu. O, mam ulta, super. O tak. Dzięki za pomoc. Dobra, pozycja czwarta. Bez gadżetu.
Dobra, zaraz bierzemy Lu. No i zamrażamy tego naszego bossa. Boss będzie zamrożony za chwilę. I w ogóle takie jedno info do ciebie, Kuba. Waiting. Odbierz na Discordzie, bo ja ten film wstawiam chwilę później. Potem jak go nagrałem, więc odbierz na Discordzie, jaki mam czas. Jak widzicie, no zamrożenie to było dobrym pomysłem. To bardzo dobrym. XD. Pozycja pierwsza. Oh my god. Dobra, ej. Nie mam zbytnio player psioksów, ale cóż. Jestem jednym z lepszych tym razem. Ale oni nie znają tego showdownu. O, Jezu. No nie! Ja z nim zrobiłem pierwsze miejsce. Gdzie ten bot? Boss. O, tak, tak, tak. Tak, tak, tak. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Dobra, pozycja druga. Atakujcie go. Atakujcie, zabijcie go. Zabijajcie go. Nie, to wiem, co on chce zrobić. Pozycja druga. No i super, o to właśnie chodzi. Więc dobrze, widzowie, my się widzimy już jutro, więc pa.